Czołowych z piątkowego konkursu. Niemiec Sven Hannawald, ten, który pierwszy chce wedrzeć się być może między zajmujących czołowe pozycje Norwegów. Dobry skok Svena Hannawalda w tych trudnych dla skoczków warunkach. Przekroczył czerwoną linię, zarysował ślad na tej czerwonej linii farbą oznaczającą sto dwudziesty metr na skoczni, chociaż czubkami narta, środek narty gdzieś nieco bliżej, bo sędziowie uznali, że sto dziewiętnaście metrów skoczył Sven Hannawald. osiemnaście i pół, osiemnaście i pół, osiemnaście i pół to noty od trzech sędziów, od dwóch pozostałych po osiemnaście punktów. Hannawald będzie w czołówce, ale nie na tych pierwszych trzech miejscach. Zajmuje w tej chwili szóstą pozycję za Petersenem, za Lyksejem, za dwoma Finami, Kokkonenem i Ahonenem, za Austriakiem Witthelcem, gdzie jest Marcin Bachleda w tej chwili na szesnastej pozycji. Na Adam Małysz strach na pewno nie obleciał ciała naszego zawodnika. Już odbił się od belki startowej, teraz jeszcze kilkanaście metrów do progu, no i teraz w powietrzu niech podda się temu wiatrowi, niech wykorzysta tę siłę wiatru i wykorzystuje Adam Małysz. To jest dobry, ładny, daleki skok w granicach sto trzydziestego metra naszego zawodnika. Spuścił teraz głowę, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra skoczył Adam Małysz ku uciesze polskich kibiców, których coraz więcej na skoczni w Kuusamo. Wysokie noty dziewiętnaście, dziewiętnaście, osiemnaście i pół, osiemnaście i pół, jedna osiemnastka. Adam Małysz na drugiej w tej chwili pozycji ze stratą jednego i dwóch dziesiątych punktu do prowadzącego Petersena. Adam Małysz ma z kolei dwa i pół punktu przewagi nad Finem Lindströmem. Później już ponad osiem punktów nad Roarem Ljøkelsøyem. Norweg zajmuje czwartą pozycję, piąty jest Finn Kokkonen, szósty Ahonen, Marcin Bachleda w granicach dwudziestego miejsca, no i ostatni skoczek w pierwszej serii, Finn Matti Hautamaeki. sto punktów za zwycięstwo w piątkowym konkursie dało mu prawo startu w żółtej koszulce lidera, ale dziś Hautamaeki przynajmniej w tej pierwszej serii nie potwierdza wysokiej formy. Żółty kombinezon zlał się z żółtą kamizelką startową. No i teraz patrzymy na skok Hautamaekiego. sto metrów przekroczone, sto dziesięć według mnie nie. sto dziewięć i pół metra skoczył Finn Matti Hautamaeki. Adam Małysz na drugiej pozycji. No i teraz nerwowe tylko oczekiwanie. Czy to koniec zawodów? Czy sędziowie uznają pierwszą serię za y, zakończoną jako cały konkurs, czy też będziemy mieli po chwili oczekiwania informację o tym, że druga seria jednak się odbędzie. Wydaje mi się, że wszystko wskazuje na to, że pierwsza seria to ostateczne rozstrzygnięcie zawodów, że to może być zaliczone jako cały konkurs, a zatem Sigurd Petersen jeszcze nieoficjalnie zwycięzcą zawodów. sto trzydzieści jeden metrów, nota sto trzydzieści cztery i trzy dziesiąte punktu. Adam Małysz na drugiej pozycji, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra, nota sto trzydzieści trzy i jedna dziesiąta punktu, strata do Petersena jeden i dwie dziesiąte punktu. Na trzecim miejscu Veli-Matti Lindström, z Finlandii, sto dwadzieścia dziewięć i pół metra. Taki sa-, takiej samej długości skok co Adam Małysz, ale strata do Polaka dwóch i pół punktu. Jeśli te wyniki są ostateczne, to liderem w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata po dwóch konkursach w Kuusamo będzie Adam Małysz i on ostatni będzie startował w kolejnych zawodach, które w najbliższą sobotę odbędą się w Trondheim.